Wrócił Roberto Soldić na gali One Championship sto siedemdziesiąt jeden w Katarze i to w jakim stylu. Choć nie wiem jak wy, ale ja oglądając ten pojedynek miałem pewne obawy, bo nie wszedł w tę walkę dobrze Roberto Soldić i chyba się ze mną zgodzicie. Już na samym początku pojawiły się problemy, kiedy kopnięcie, okrężne kopnięcie bez przygotowania uprzedniej akcji rękami skontrował Dagi prawym ciosem. Roberto Soldić przywitał się z deskami, no i jak raczek do tyłu pełzł, żeby tylko nie dać się zabetonować Dagiemu, który naprawdę jest dobrym zapaśnikiem i parterowcem. Udało się tam po siateczce po chwilowych problemach uciec. Walka wróciła do stójki, ale widać było, że oddaje pole Roberto Soldić, że nie czuje dystansu, jakby był jakiś taki bojaźliwy i zardzewiały. Nawet sędzia go upomniał i tutaj mm, zaraz ktoś może przytoczyć a na F N C w walce Pawła Polityły sędzia tego nie zrobił, natomiast poprosił sędzia albo nakazał wręcz Roberto Soldiczowi, albo aby ten zaczął więcej pracować, bo faktycznie e, pracował na nogach, e, uciekając, a właściwie nie dając sobie zrobić krzywdy. E, parę razy tam postraszył swoimi ciosami Dagi. E, jeden frontal, którym też przestawił Roberto Soldicia, był mocarny, no i wydawało się, że ten Dagi to jest w sztosie, mimo że on dłużej nie walczył niż Roberto Soldić. Natomiast Roberto Soldić zapamiętał sobie tę akcję z początku walki, kiedy kopnął bez przygotowania kopnięcie i został skontrowany i odpłacił się Dagiemu potężną lewą ręką. No przyznam szczerze, że no pierwsze, co mi się nasunęło na usta, na język, co wyszło też w moim twicie, że zabił tego Dagiego, bo w momencie, kiedy to Dagi chciał kopać, to skontrował go lewą ręką, padły ręce tureckiego Dagestańczyka i został tym lewym ścięty w ten sposób, że brutalnie poleciał na twarz. Jeszcze Roberto Soldić rzucił się tam w szale, żeby go dobijać. Sędzia musiał to przerywać. Kapitalny występ Chorwata, w zasadzie kapitalne skończenie, bo ten występ nie wyglądał dobrze. E, także jeżeli chodzi o ten pojedynek, to fajnie, że Roberto Soldić wrócił. Myślę, że wszyscy tutaj w Polsce trzymaliśmy za niego kciuki, bo jest to postać bliska nam ze względu na występy w organizacji K S W. Natomiast co dalej z Roberto Soldiciem, to e, chyba mm, jednak dalej będą pojedynki w One, bo i wyskoczył tam do Chatriego i nawoływał walkę o pas. Szkoda, gdyby Roberto tam został. Ja uznałem, że to nie był dobry krok w jego karierze, co jakby przysz-, przyszłość po podpisaniu pokazała, no bo no contest, porażka, długi rozbrat z walkami, teraz powrót w wielkim stylu i dużo lepiej dla niego by było, gdyby, nie wiem, choćby powalczył w F N C, w Oktagonie, czy też w K S W. Natomiast Fajnie by go było zobaczyć w U F C, być może doczłapałby się do rewanżu z Dricusem, chociaż do tego długa droga by była przed nim. Niemniej jednak mm, szkoda, że chodzą mu po głowie myśli, pewnie kasa się zgadza w One, natomiast no, tamte walki w M M A są mm, sporadycznie, mm, ciężko to nazwać już w ogóle organizacją M M A, bo to jest organizacja sportu walki, bo tam jest i tajski boks, i grappling, i M M A jest jakimś tam dodatkiem, więc szkoda dla kariery Roberta Soldicia, natomiast no, trzeba przyznać, że był to kapitalny knockout w wykonaniu Soldicia. Jak myślicie, gdzie Chorwat teraz zakotwiczy, czy zostanie w One, czy być może wybierze jakiś inny kierunek? Dajcie znać w komentarzu. No i oczywiście widzimy się na typowaniu X T B K S W sto trzy.